Warszawski sąd skazał we wtorek Cezarego P., zwanego dealerem gwiazd oraz osoby, które miały pomagać mu w udzielaniu kokainy. Mężczyzna został skazany na sześć lat więzienia i musi zwrócić ponad milion złotych zarobionych na handlu narkotykami. Sędzia Anita Kowal z Sądu Rejonowego dla Warszawy Pragi Północ ogłosiła wyrok we wtorek po południu. Uznała Cezarego P. Za winnego zarzucanych mu przez prokuratora czynów i skazała na łączną karę sześć lat bezwzględnego pozbawienia wolności. Sąd zaliczył P. Na poczet kary okres tymczasowego aresztowania od kwietnia dwa tysiące szesnastego roku do lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sędzia orzekła także przepadek mienia w kwocie ponad jeden milion złotych, który Cezary P. miał zarobić udzielając narkotyki swoim klientom. Oprócz tego dealer gwiazd został ukarany grzywną w wysokości trzydzieści tysięcy złotych oraz musi zapłacić dwadzieścia tysięcy złotych na cele przeciwdziałania narkomanii. Żona Cezarego P., Iwona P., została skazana rok więzienia w zawieszeniu na trzy lata próby, musi zapłacić siedem przecinek pięć tysiąca złotych grzywny oraz cztery tysiące złotych na cele przeciwdziałania narkomanii. Postępowanie wobec córki oskarżonych, Patrycji P., zostało warunkowo umorzone w związku z pozytywną prognozą kryminologiczną. Pozostali oskarżeni, czyli osoby, które między innymi miały przekazywać numer dealera swoim znajomym i w ten sposób pomagać mu w udzielaniu narkotyków, także zostały skazane. Sąd uznał, że są to przypadki mniejszej wagi i osoby te będą musiały zapłacić grzywnę oraz wpłacić wyznaczone przez sąd kwoty na cele przeciwdziałania narkomanii. Żadne z oskarżonych nie stawiło się na ogłoszeniu wyroku. Wtorkowy wyrok jest nieprawomocny.